Take care of you.
Od dłuższego czasu napotykam w swoim biznesie mnóstwo ambitnych, wspaniałych kobiet, które spełniają się niesamowicie jako matki. Ale czy faktycznie w konsekwencji te kobiety czują satysfakcję, pełną satysfakcję, będąc taką mamą dwadzieścia cztery godziny na dobę? Zapytałam ostatnio wiele tych kobiet o to i w konsekwencji usłyszałam, że nie, że nie daje im to tak naprawdę w stu procentach satysfakcji, że odłożyły na przykład swoją karierę zawodową na później, albo pozwoliły się spełniać zawodowo swojemu mężowi, swojemu partnerowi i czują, że jednak chciałyby od życia czegoś więcej, natomiast boją się wyjść poza ten schemat, boją się cokolwiek zrobić, ponieważ uważają, że być może zostaną źle odebrane, że nie będą wtedy w pełni potrafiły być taką mamą na sto procent, że będą musiały odłożyć jakby zajmowanie się swoimi dziećmi na później, a nie chcą z tego rezygnować. Ale czy faktycznie tak musi być? Patrząc na to, ile w tym momencie mamy różnych narzędzi, ile mamy możliwości, czy faktycznie kobieta, żeby być naprawdę bardzo dobrą matką, musi z czegoś rezygnować? Czy naprawdę musi odkładać pewne rzeczy na później, czy musi czuć się uzależniona od pewnego systemu, czy na przykład od partnera, a nie może znaleźć równowagi między rozwojem zawodowym a macierzyństwem? Ja ostatnio zapytałam yy, o to kobietę, która spełnia się zarówno zawodowo, jak i matka dwójki swoich pociech. E, pracuje w marketingu sieciowym od praktycznie trzech lat. Osiągnęła już naprawdę fajne sukcesy. Pozwoliła sobie wyjść z mrowiska i spełniać się jako bizneswoman i jako wspaniała matka. Posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia. Zapraszam do rozmowy z Małgorzatą Zając. Gosia, powiedz mi proszę, co jest według Ciebie taką najczęstszą przyczyną tego, że kobiety takie jak Ty skupiają się tylko i wyłącznie na macierzyństwie, mimo że chciałyby jednak od życia czegoś więcej?
Myślę, że przede wszystkim jest to strach. Strach przed czymś nowym, przed zmianą oraz przed tym, że sobie po prostu nie poradzą. Ja na początku miałam dokładnie tak samo. Bałam się i to była taka przeszkoda, której myślałam, że po prostu nie przeskoczę. A mianowicie to, że nie poświęcę odpowiedniej uwagi swoim dzieciom. A wiadomo, że każda matka, która jest z dziećmi w domu, chce się oddać im w stu procentach. Moja decyzja nie była dla mnie łatwa, ale podjęłam ją tylko i wyłącznie dlatego, że zmieniłam swój sposób myślenia. Wiedziałam, że to, co robię teraz, będzie miało swoje konsekwencje w przyszłości, a przecież moje dzieci kiedyś będą już dorosłe. To co, ja w dalszym ciągu będę tylko matką?
I właśnie tego chciałam uniknąć i jak się okazało, strach ma wielkie oczy. Skoro czułam, że to jednak nie daje mi pełnego szczęścia i spełnienia, albo po prostu w przyszłości poczuję, że mogłabym inaczej, to czemu nie zrobić tego już teraz i później niczego nie żałować? Jako matka chcę przekazywać moim dzieciom największe wartości w życiu, a ryzyko i podejmowanie właśnie takich decyzji moim zdaniem jest ich częścią.
Okej, a Twoim zdaniem, co z tymi kobietami, które chcą zaryzykować, które chcą dokonać zmian w swoim życiu, natomiast no, często nie mają jednak wsparcia wśród bliskich osób, bądź co gorsza są w tych decyzjach negowane i blokowane?
No ja akurat nie miałam z tym problemu, ponieważ mój partner wręcz przeciwnie, mówił, żebym się wzięła do roboty. No ale z nami współpracuję z wieloma kobietami, które się z tym borykają. Jedne sobie już poradziły z tym, inne w dalszym ciągu sobie z tym radzą, a jeszcze inne niestety się przez to po prostu poddają. I z tego, co zauważyłam, wiele takich problemów niestety pojawia się głównie w związkach. Dlatego myślę, że każda osoba powinna odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest związek. Bo dla mnie na przykład małżeństwo nie oznacza niewolnictwa dla drugiej osoby, ale partnerstwo i wspólne wsparcie. I nie o to chodzi, żeby jedna strona się tylko spełniała, ale oboje. Tylko wtedy możemy mówić o rodzinnym szczęściu. No i jeżeli partner widzi, że to, co robię, mnie uszczęśliwia, to też automatycznie odbija się na naszych relacjach pozytywnie. I tak to według mnie powinno wyglądać. Więc jeżeli wrócimy do zdania o byciu matką dającą swoim dzieciom wartość i poczucie bezpieczeństwa, to to jest właśnie taki kolejny przykład na to, aby dokonać pewnych zmian, które doprowadzą do zwiększenia pewności siebie w podejmowaniu decyzji, no i przede wszystkim robieniu dla siebie tego, co daje nam szczęście. No i nie chodzi mi o to, żeby połowa Polek się miała teraz rozwodzić, choć czasem to jedyne wyjście, ale przede wszystkim spojrzeć inaczej na komunikację w swoim środowisku i mówić głośno o swoich potrzebach oraz stawiać na to, co dob- dobre dla całej rodziny.
Okej, Gosia, to tak podsumowując, być może no teraz znajdą się jakieś kobiety, ambitne kobiety, które no jednak chciałyby podjąć się pewnych zmian w życiu. Jakie Ty byś im dała wskazówki na rozpoczęcie, jakby na ten początek, na zarządzanie swoim czasem między tym macierzyństwem a rozwojem zawodowym, tak żeby mogły się odnaleźć, żeby wyszły z tego mrowiska i żeby zaczęły walczyć o swoje szczęście?
Doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że mama siedząca z dziećmi cały dzień w domu będzie miała bardzo duży problem w zaplanowaniu sobie dnia, bądź będzie to po prostu niemożliwe. Dlatego na początek polecałabym zastanowić się nad pewnymi rozwiązaniami, aby się odciążyć w ciągu dnia z pewnych zadań, jak na przykład przygotowanie sobie dzień wcześniej serii bajek dla dzieci, jakichś gotowych zabaw, pomysłów na zajęcie swoich pociech, posiłki na dwa lub trzy dni.
Bądź po prostu przygotowanie sobie produktów na prosty i szybki jadłospis. Zapisywanie sobie najważniejszych zadań i obowiązków do odhaczenia w danym dniu. No i nie zawalaniu się zbyt dużą ilością spraw, które tak naprawdę możemy odłożyć w czasie. Wyznaczanie sobie priorytetów i celów, ale przede wszystkim odpowiedzieć sobie na podstawowe pytanie, jak chcemy, aby nasze życie i życie naszych dzieci wyglądało za pięć, dziesięć, piętnaście lat. No i nie traktować tego jako wizji, ale jako nasz cel. Wtedy będziemy doskonale wiedziały, co zrobić i będzie to nas napędzać każdego dnia. Zacznijmy szukać jako matki rozwiązań na nasze problemy. To najważniejszy punkt lepszych zmian.
Okej, no i świetnie. Ja bardzo Ci dziękuję w takim razie. No i z tego miejsca przede wszystkim chciałabym życzyć wszystkim kobietom wytrwałości, e, siły, tego, żebyście podejmowały takie decyzje, żebyście walczyły o siebie i pamiętały, że mamy jedno życie i trzeba je przeżyć na dwieście procent. Powodzenia!